Harumi, zobacz, jaką piękną torebkę sobie kupiłam.
Wow, jest naprawdę piękna.
U, widzę, że ubrałaś swój ikoniczny strój z dawnych lat, o którym tyle mówiłaś.
Jest troszkę inny, ale zrobiłam go na wzór tamtego.
Harumi, Cassie, musicie mi pomóc.
Co się stało?
Byłem z moimi rodzicami i Peterem na zewnątrz, ale nagle pojawiły się szpony Imperium.
Łapcie tego smoka!
Porwali naszego smoka, pomożecie nam? Proszę.
Oczywiście, że tak, musimy kierować się do Imperium, ale nie wejdziemy tam bez przebrania i kodu.
Spokojnie, zapraszam do mojej wioski. Moi rodzice złapali dwóch szponów Imperium. Od nich weźmiecie strój i potrzebne kody do wejścia.
Jesteś pewna, że chcemy tam wchodzić? Sama mówiłaś, że w Imperium bywa niebezpiecznie.
Spokojnie, Cassie, damy sobie radę. Szpony Imperium się przecież nam przyznały, że zanim zamkną tego smoka, muszą pokazać go cesarzowej, więc jestem pewna, że Peter nie jest jeszcze w celi.
W sumie racja. To wbijmy kod dostępu, który dostałyśmy od szponów i wchodźmy.
Cesarzowo Beatrix, mamy nową zdobycz.
Oby to było warte mojej uwagi, Raptonie.
Widzę, jest tam smok, a obok niego cesarzowa.
Co jak co, ale Rapton i ta cała Beatrix mają dobry gust do koloru włosów.
Harumi, serio? Jesteśmy na misji.
No co, platyna zawsze w modzie.
Trzeba z niego wydrenować całą moc, ha, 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 ha.
Dobra, zakładamy maski i udajemy szpony Imperium.
O, dobrze, że was widzę. Musimy wprowadzić tego smoka do celi.
Dobrze, to my się już tym zajmiemy.
Czyli mam teraz wolne? Mogę się pobawić moją kolekcją jednorożcy?
Yy, okej.
No co, każdy może lubić jednorożce.
No dobrze, dobrze, dobrej zabawy.
Nie bój się, Peter, to ja Cassie.
I to ja, Harumi.
Zaraz. Gdzie wyjdziecie z tym smokiem?
Spróbuję go zagadać, a ty wpisz kod otwierający bramę.
Uuu, platynowe włosy. Mam taki sam kolor włosów.
Dobra, idziemy, Peter.
Tak, mam już ten kolor od dzieciństwa, zaraz po tym jak rodzina królewska mnie adoptowała, ale wcześniej też miałam blond.
Ja też rozjaśniam. A jak dajesz sobie radę z odrostami? Bo ja mam pełno spray na odrosty, bo powiem ci, że masakra z tym rozjaśnianiem.
Harumi teraz...
Y, muszę lecieć, pa!
Chwila, nie! Cesarzowa nie będzie zadowolona.
Udało wam się! Peter, znów jesteś z nami!
Dziękujemy wam, już po raz drugi łączycie naszą rodzinę w całość.
Naprawdę nie ma sprawy. Jesteśmy przyjaciółmi i zawsze będziemy wam pomagać.
Wiem, że zazwyczaj nie zajmujesz się tymi rzeczami, ale musimy ukarać dwie dziewczyny za niezarejestrowaną działalność. Wchodzisz w to?
Tak, rozprawię się z nimi. Obiecuję.